Drodzy emeryci, trzymajcie się mocno, bo mamy złe wieści. Od lipca 2025 roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, wprowadza zmiany, które mogą obciąć wasze emerytury nawet o 455 zł miesięcznie. To nie żart, ta reforma dotknie zarówno tych, którzy już cieszą się emeryturą, jak i tych, którzy dopiero planują przejście na zasłużony odpoczynek. W dzisiejszym artykule rozkładamy wszystko na czynniki pierwsze, kto jest na celowniku, dlaczego ZUS robi taki ruch i jak możecie się przed tym uchronić. To sprawa, która dotyczy setek tysięcy Polaków, więc nie przegapcie tych informacji. Chcecie wiedzieć, jak ochronić swoje finanse? Czytajcie do końca. A jeśli temat Was rusza, kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie nasz kanał, by nie ominęły Was żadne ważne porady. No to ruszamy. Dlaczego ZUS tnie emerytury? W mediach huczy od plotek o tak zwanej wielkiej reformie emerytalnej. Nazwa może brzmi groźnie, ale oddaje powagę sytuacji. Od lipca 2025 roku ZUS wprowadza nowe zasady, które mogą uszczuplić wasze portfele nawet o 455 zł miesięcznie. Dlaczego? Urzędnicy tłumaczą to kryzysem demograficznym i potrzebą zrównoważenia systemu. Brzmi jak urzędniczy bełkot, prawda? Ale co to oznacza dla was? Chodzi o zmiany w wyliczaniu emerytur. Do tej pory ZUS stosował przeliczniki, które uwzględniały wasze zarobki z czasów, gdy inflacja szalała. Dzięki temu emerytury były wyższe. Teraz ZUS zaostrza te zasady, co oznacza niższe świadczenia dla wielu z was. Do tego dochodzi zmiana w waloryzacji składek, czyli mechanizmie, który podnosi wartość waszych składek z przeszłości. Dotąd waloryzacja była hojna, szczególnie w latach wysokiej inflacji. Teraz będzie oszczędniejsza, co w praktyce oznacza, że wasze emerytury będą rosły wolniej, a w niektórych przypadkach w ogóle się nie zwiększą. Pomyślcie, ceny w sklepach idą w górę, rachunki rosną, a wy możecie dostać o 455 zł mniej miesięcznie. To kwota, za którą kupujecie leki, płacicie za prąd albo sprawiacie drobne radości wnukom. Co sądzicie o takich cięciach? Dajcie znać w komentarzach. Kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco z poradami, jak walczyć o swoje. Kto straci najwięcej? Nie każdy emeryt odczuje cięcia, ale niektóre grupy są w grupie ryzyka. Oto, kto powinien szczególnie uważać. Wcześniejsi emeryci, osoby, które przeszły na emeryturę przed ustawowym wiekiem, na przykład w ramach emerytur pomostowych, nauczyciele, górnicy, służby mundurowe. Ci z przerwami w pracy, jeśli mieliście okresy bez składek, na przykład pracując na umowach zlecenie lub o dzieło, możecie być w tarapatach. Emeryci z wysokimi zarobkami w latach inflacji, nowe przeliczniki sprawią, że wasze emerytury będą niższe niż się spodziewaliście.
Na szczęście są też grupy, które mogą spać spokojniej. Emeryci z długim, nieprzerwanym stażem pracy i wysokimi składkami z ostatnich lat mogą uniknąć cięć. Ale uwaga, system ZUS to labirynt pełen haczyków. Wielu z Was dowie się o mniejszej emeryturze dopiero, gdy przelew będzie niższy. Weźmy przykład pana Stanisława, 69-letniego emeryta z Łodzi, który przez 30 lat pracował jako mechanik. Dostał pismo z ZUS, że jego emerytura może spaść o 455 zł, to dla mnie dramat, mówi. Za te pieniądze kupuję leki na serce i płacę za gazowa. Co teraz? Mam przestać jeść? Czy wy też boicie się takich zmian? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie kanał, by dowiedzieć się, jak nie dać się ZUS-owi. Jak się chronić? Nie zostawiamy was z pustymi rękami. Oto, co możecie zrobić, by zminimalizować straty. Sprawdźcie swoje konto w PUE ZUS, zalogujcie się na platformę usług elektronicznych ZUS, by zobaczyć, jakie składki macie zapisane i jak wygląda prognoza waszej emerytury. Możecie też porozmawiać z konsultantem ZUS. Przemyślcie przejście na emeryturę, jeśli planujecie emeryturę w 2025 roku, rozważcie złożenie wniosku przed lipcem lub opóźnienie go o kilka miesięcy. To może uratować wasze świadczenie. Skonsultujcie się z ekspertem, doradca emerytalny lub prawnik pomoże wam zrozumieć, jak zmiany wpłyną na was i jak się zabezpieczyć. Jedna rozmowa może oszczędzić setki złotych. Macie pytania? Piszcie w komentarzach, a my postaramy się odpowiedzieć. Kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie kanał, by dostać więcej praktycznych wskazówek. Dlaczego tak się dzieje? ZUS tłumaczy, że reformy są konieczne, bo system emerytalny jest pod kreską. Mniej młodych ludzi płaci składki, a emerytów przybywa. To fakt, ale czy cięcie emerytur to jedyne wyjście? Eksperci krytykują ZUS za pójście na łatwiznę. Zamiast szukać nowych źródeł finansowania, np. podatków od najbogatszych, ZUS obcina świadczenia tym, którzy i tak ledwo wiążą koniec z końcem. To niesprawiedliwe, mówi pani Krystyna, 73-letnia emerytka z Katowic. Pracowałam jako sprzedawczyni przez 40 lat, a teraz mam się martwić, czy starczy na chleb? Gdzie szacunek dla seniorów? Co myślicie o takiej polityce? Czy emeryci zasługują na lepsze traktowanie? Napiszcie w komentarzach. Kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie kanał, by dołączyć do walki o prawa seniorów. Co dalej? Reforma ZUS to nie wyrok, możecie działać. W kolejnych materiałach na naszym kanale pokażemy, jak składać odwołania do ZUS, gdzie szukać pomocy i jak zabezpieczyć swoje finanse. Nie dajcie się zaskoczyć. Walczcie o swoje prawa, bo wasz głos ma znaczenie. Kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych porad. Udostępnijcie ten artykuł znajomym, każdy emeryt powinien znać prawdę. Macie własne historie lub obawy?
Piszcie w komentarzach, razem jesteśmy silniejsi. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.